Pączki. Mamy środek karnawału, więc najwyższa pora. Dzisiaj moje odkrycie tego roku, czyli pączki z ciasta drożdżowego zaparzanego. Zapraszam. Na początek robimy tak zwaną zaparkę, zapaszkę. Chodzi generalnie o zaparzanie w szklance mleka 100 gramów mąki. Mieszamy wszystko dokładnie trzepaczką, żeby nie było grudek i podgrzewamy na małym ogniu, aż zgęstnieje. Jak będzie miało taką konsystencję kleiku, to zostawiamy do przestygnięcia. Do takiej masy przestygniętej w temperaturze mleka dodawanego do ciasta drożdżowego dodajemy 6 żółtek. Możecie mieszać trzepaczką jak ja, co jest nieco trudne na początku, lub użyć tutaj miksera. Wszystko dokładnie rozcieramy. Na koniec dodajemy 60 g cukru, czyli 5 łyżek. I ten cukier musi się rozpuścić w masie. Dodajemy jeszcze jedną łyżeczkę cukru waniliowego. Do dużej misy albo misy miksera, robota dodajemy 400 g mąki, roztarte żółtka z zapaszką, 7 g drożdży suszonych i to zaczynamy wyrabiać. W międzyczasie dodajemy 125 ml ciepłego mleka, czyli około pół szklanki, w razie potrzeby nieco więcej lub mniej. Jak ciasto przestanie się lepić, dodajemy 50 g miękkiego lub roztopionego masła i wyrabiamy. Jeszcze na koniec wlewamy łyżkę spirytusu lub octu. Ciasto ma być bardzo dobrze wyrobione, może się nieco lepić. Po wyrośnięciu powinno przestać się całkowicie lepić. Wyrastanie około 1,5 godziny. U mnie pięknie ciasto wyrosło po tym czasie. Wykładamy je na stolnicę. Możemy leciutko podsypać mąką, tylko tyle, żeby ciasto nie przywarło do stolnicy i przerabiamy przez chwilę. Następnie takie ciasto rozwałkowujemy na około 1,5 cm i będziemy wycinać kształty. Ja wycięłam kształty taką wykrawaczką o wielkości szklanki i pączki były małe. Jeżeli chcecie bardziej standardowej wielkości, to polecam użyć wykrawaczki o średnicy około 8 cm. Zostawiamy do napuszenia, bardzo ważny etap. Pączki muszą zdecydowanie stać się większe, bardziej wyrośnięte. I takie dopiero wrzucamy do rozgrzanego oleju. Temperatura około 175 stopni. Jak nie macie termometru, to olej ma być na tyle gorący, że pączki po wrzuceniu od razu zaczynają się smażyć. Smażymy około 2-3 minuty z każdej strony do zrumienienia się.
I wyciągamy pączki na ręcznik papierowy, żeby nieco odsiąknęły z nadmiaru tłuszczu. Po lekkim ostudzeniu nadziewamy ulubioną marmoladą. Może być marmolada z róży, mogą być powidła, może być Nutella. Następnie na koniec polewamy lukrem lub możemy posypać cukrem pudrem lub polać czekoladą, co wolicie. Pączki są przepyszne, mega puszyste. No to ciasto jest zdecydowanie różne od takiego tradycyjnego ciasta drożdżowego. Polecam, spróbujcie, bo jak dla mnie nawet lepsze niż moje do tej pory ulubione pączki z ciasta takiego tradycyjnego drożdżowego. Ja Wam dziękuję za uwagę i życzę udanego karnawału. Do usłyszenia.